Próba ostateczna stierowania młotków. Mamy 3 młotki tier trzeci. Spróbujemy zrobić młotki na T4. Nie mam żadnych korów? No to dwa mi wystarczą. Jak się nie uda, to co no, anielski orszak i tyle no. Trzymajcie kciuki, to nie są tanie rzeczy. Młotki T3. Fuzja na czwórkę. Nie wziąłem korów. Ze stresu. Tyle razy tierowałem, a zaczynam taki czuć lekki stres. A to tylko tier. To tylko tier. Cześć, Rakerio. Tak, potańcuj. Zatańcz taniec deszczu. Taniec tiera. Dobra, no nie ma co. Gotowi na wielką porażkę albo wielki sukces. 3, 2, 1. <laughs> Aj! No nie! No nie! Jest next, że nie straciliśmy młotka, ale nie! To było takie nastawienie! Aj! Nie straciłeś tiera, ale 65 baniek straciłeś! 65 baniek! Ej, dobra, nie jest źle, bo mamy młotki, po prostu wywaliliśmy w błoto 65 baniek. O, takie, wziąłem je i tak do śmieci, zapalniczka i podpaliłeś je, wyparowały. Ja pierdolę. Tierowanie to jest taki scam. Miało być tak pięknie, nie? Miało być tierowanko 65, drugie 65 na przyniesienie. Spróbujmy jeszcze raz. Ile już w sumie przepaliliśmy? 65 teraz, 40 wcześniej, 20 chyba, albo 40 jeszcze wcześniej, 100 chyba 50 baniek to poszło tak z dymem na failach. Teraz się uda i zwróci 65 kk. Taki scenariusz też jest możliwy. Oby. W ogóle ziomek mi w komentarzu napisał, że jak jest bonus, to jest next, a nie close po tierowaniu. I ja tego nie zauważyłem nigdy. Nie patrzyłem nigdy na ten guzik, bo się podjarałem tym tierowaniem. Ostatnie pieniądze! 3, 2, 1. No dawaj! <laughs> Musi siąść i siadło! O, czwóreczka! Next jest! O! Jest next guzik, uwaga, bonus! <laughs> No rzeczywiście, <laughs> dwa korni zostały zjedzone. <laughs> No tak, no 60, mogło wrócić 65 baniek, mogło mi dodać dodatkowy tier, ale dwa kory zostały, no to najważniejsze, 150k zaoszczędzone, nie no zajebiście. Deal potężny, Jezu. Nigdy więcej tierowania. Zbieram teraz 65 baniek, jutro sprzedamy lota i może przyniesiemy to na buty. Kasynko tibijskie, wita. No, chwilę później. Aż sobie sam chyba mąka zrobię i też pójdę na serwis.
No, to wiesz co, ja sobie setny level wyekspię.
No to i tak mam zostało teraz 8, zanim stąd przyjdziemy. Zostaje nam 5, 6. Ja bym nawet nie próbował, bo to szkoda kora.
Niech kurczę.
Baga mam. I got bag.
Tak? O kur...
O!
Bag?
Yeah, Razor.
Ah,
No, yes! Rób, chameleon.
Boss bonus. I don't have chameleon.
not bad. 200 KK.
Czekaj, ja mam kameleon.
Split on 4. <laughs> Not 5.
Yeah. That was bonus?
<laughs>
Yeah, boss bonus.
Masz.
Oh, it was bonus. Okay. Nice. Nice.
Haha, jest!
Nie mam jednak.
W końcu!
Finally.
Tu.
O, aż mi się ciepło zrobiło.
Nice.
<laughs> Finally, yes, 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 yes.
Nie dziwię się. <laughs> Gratuluję.
About time.
Ej, my second bag from Vemiat and my second Razor.
200 tysięcy jest warte około Razor. 50 baniek na głowę. Elegancko, w końcu jakiś drop. Będzie natierowanko! O! <laughs> Budki nadchodzą. Jak już jest tylko twój na markecie, to spoko, no bo to wiesz, jest duża szansa, że on gdzieś tam pójdzie. Bo jak ktoś nie ma wyboru, no to bierze co jest.
Spokojnie, jeszcze się 5 minut pojawi.
O!
No super.
Dobra, no to zbijamy easy.
Easy wersja.
No to ładnie.
Ja...
No nieźle.
Flag.
Kurczę, tego to się nie spodziewałem.
A ja się spodziewałem, bo tak właśnie myślałem, żeby nie wpaść w teleport, żeby nie wpaść w teleport.
Jak?
Ja wiedziałem raz kliknąć, no ale jakoś, nie wiem, klawiatura się zepsuła.
Tak, no.
Tak, klawiatura.
<laughs>
Może to ten wujek z tego, z TikToku, który cię puszuje na spota. Maxi, biegniesz z Femim.
Nie mam taintów. Znaczy mam. Będzie z tobą?
No jak możesz, czekaj, armor.
Mhm.
Gdzie jesteś? A, tutaj.
No tutaj lecę.
Akurat się na sekundę odwróciłem i patrzę, tego na ekranie nie ma.
No chodź, chodź, chodź. Ej, co jest? Ej, halo!
Jaki ród?
What?
Nie, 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 czekaj, czekaj, czekaj.
No, ej.
Kurwa!
Hey, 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 hey.
Jakie czekaj? Aha.
Nie no dobra, mnie pojebie. Co jest? Nie miałem roota. Nie mogłem się kurwa ruszyć, nie mogłem zjeść, kurde, potrawki, nic. Teraz mój postać chodzi, co jest? Dobra, nie wiem, o co chodzi. Nie wiem, no klikałem, przechodziłem, nie mogłem iść, ani w prawo nie mogłem przejść, ani nic. Klikałem potrawkę, też mi nie wchodziło. Zrobiłem spam praktycznie. Tak ja muszę zobaczyć shota, o co tu chodzi teraz. No wy normalnie słyszeliście, przecież laga nie było, bo widziałem, że ty biegniesz, potwory idą, ani wszystko.
Tak.
Nie wiem, czy mi klawiatura przestała działać, czy o co tu chodzi. Patrz. Praktycznie nic nie wchodziło z klawiatury. Teraz dopiero się cooldowny robią jakiekolwiek. I znowu, patrz. Nic nie wchodzi z klawiatury. Nic. Ani potki nie wchodziły jakby z hotkeyu, nie było cooldownu na nic w tym momencie, jak krzyczałem. Czy jakby przestała klawiatura działać. Myszką kliknąć do tej ściany? No właśnie nie wiem, nie jestem pewien, czy nie przypadkiem. W sumie Rosi się dobrze zapytał, czy nie kliknąłem przez przypadek na inny ekran i w Tibii nie mogłem nic bić. Może i tak było. Tak, myszką wtedy kliknąłem. Bez kitu. To nie było potem, to było wcześniej kliknięte na inny. Dlatego przestało działać. Pierwsze co, jak nie mogę chodzić, to zawsze myślę, że mam roota, nie? Ale przecież Fame był koło mnie, nie miałem tainty i tak od razu patrzę, przecież nie, no mam dwa tainty, co ja gadam w ogóle, nie? Co było przyczyną ostatecznie? Poszedł mi kursor na inny ekran. Kliknąłem poza Tibie. I nie działało mi klawiatura. Nie, no kurde, trochę się wkurzyłem.
Imbu bym zrobił tak. Zobaczmy, czy mamy potkę. Tibiadromę. Boom! Jest! Potka! Trafiłem potkę. To wspaniałe miejsce. 27. 700k warte. A to ja to chyba sprzedam. Ja w ogóle tych potek nie używam. Ty to korzystasz z tego? Energy Resilience jakieś. Pff, po milion są wystawione. Ej, ja chyba to wystawię. Nie wiem, jedną sobie zostawię, bo mam. Jakbym kiedyś wykorzystał, spoko, ale myślę, że sprzedam za 900. Nikt ci nie broni montować. Możesz sobie założyć off-grida niepodłączonego do sieci, a do tego magazynu energii sobie ciulasz energię. Aha. I to jest legalne? To nie teraz? To teraz.
Teraz, teraz.
Coś nie tak z tym timerem.
Słucham?
Ale mi jebnął.
No jak wyładowałeś sobie na nim staki, poprosiłeś, żeby cię tak uderzył.
Już?
Ej.
No już.
Ej, no on mnie zabije, no.
No bo on już.
No to idź.
O! <laughs> Jezu. No go away, kurwa. I don't want this boss anymore.
Okej, you can skip Czegoś.
Take this, kurwa.
Yeah, we have new sound effect.
Take this.
Powiedziałeś, że cię zabije i prawie cię zabił.
Jezu, jak mi zrobił te pilary. Ja już osrany byłem.
Bossy w Tibii mają uszy.
Doctor, come on.
I wy chcecie kurwa Gregora robić. No timer.
No bo ja tu biznesy fotowoltaikowe robię. Prąd dla całej wsi wyprodukować. Tipi, tipi.
Trzeci tank zadaje dodatkowy ten.
Ała, o, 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 kurwa.
Ale nie stój. Kurczę.
<laughs>
Ała, ała i stanąłeś na Lima.
Oh,
Eo.
Uciekałem. No take this.
No, musisz odbiec, ja go dżukuję zawsze, żeby było prościej.
take this dog.
Ale wejdź ktoś w ten lewe pole.
Us.
Okej.
Dead.
Ah,
No.
No.
back in desire.
Yes?
O.
Yes, but no boss so.
<laughs> Yes. Finally. And chameleon, chameleon, please.
Ah, crossbow.
Dobrze, nice. Jest, worek, Soul Piercer, tak się nazywa? Ile on jest warty? 30 baniek. Okej, it's okej. <laughs> Jest! Kusza, soulowa, w końcu jakiś item. No i mamy oczywiście czwartego bosika, jeszcze jeden i będzie full tutaj. Ej, sporo tego lota było. Jest 97 baniek prawie. To jest 67 kk. 30 miałem przed sprzedażą lota. Sprzedamy Demonic Esencję za 3700 i mamy 100 baniek znowu na koncie, czyli zarobiliśmy ze sprzedaży lota ponad 70 milionów. A to znaczy, że możemy sobie upgrade'nąć buty, czyli przenieść tier z młotka na buty i jeszcze zostanie na doubleka, na skilla. Ładnie, znowu stuwa na koncie i za chwilę tej stówy nie będzie. Wracamy do miasta. Czy mogę zrobić tą konwergencję w ogóle? Ściągnę buty, transferuj to na buty.
Mam 100 dustów tylko, ale 5 korów, jeszcze jeden core potrzebuję. Ostatnio zrobiliśmy sobie młotek T4. Kosztowało to drożej, niż myślałem, ale w końcu po sprzedaży lota mamy 100 baniek na koncie. Będzie to kosztować przeniesienie tieru na buty, oczywiście ze stratą tiera, bo konwergencja by kosztowała, i ciekawe, ile by kosztowała konwergencja, 800, patrzcie, jakbyście chcieli mieć buty T4, to byście musieli zapłacić 800 milionów, więc nie dziękuję, bez konwergencji robimy normalnie butki na T3, czyli ze stratą tiera. Będzie mi to kosztować oczywiście sam młotek T4, 100 dustów i 5 Exalted Core'ów. Tu jest 100% szansy, więc nie będzie jakiejś super emocji. Przenosimy butki i mamy soul, buty, upgrade, nie wiem, też szkoda, że nie ma bonusów jakichś, 65 baniek poszło, więc znowu bieda, nie ma sety na koncie, ale butki T3 dają mi efekt amplifikacji, czyli wzmacniają moje tiery, które mam na sobie, czyli tak samo jak mój na przykład Sanguine Legi mają 0,44% transcendencji, no to z butami będzie miało więcej. O, tutaj jest na przykład, że moje legi dają 0,44% na awatara, że się odpali, no to butki go dodatkowo wzmacniają o 0,04%, więc mam razem 0,48%. Są to bardzo małe wartości, ale jednocześnie, jak mam na przykład armor zupgrade'owany, no to też dodge z armoru również dostaje 0,05%, że masz więcej dodge'a, to jest na tym pierwszym stage'u, a ja mam zbroję na przykład, zbroję na trzecim, tutaj mam mieczyk z fatalem i tak sobie to biję, mam cały fajny stierowany ekwipunek, więc te buty będą mi wzmacniać cały set, jeśli będę go używał akurat na spocie, nie? Tutaj na przykład macie tego dodge'a z T3, jest on wzmocniony o 0,15%, także macie 1,77 zamiast 1,62. A jeśli chodzi o ofensywne, czyli właśnie na przykład efekt onslaught, czyli fatal, na tierze drugim dodaje mi to 0,1%, także w sumie to jest całkiem sporo, 0,1%. Kosztowało to w cholerę pieniędzy, czy się opłacało, czy nie? Nie mam pojęcia. Ja taki miałem cel, żeby sobie te buty zrobić. Mam nadzieję, że teraz nie będzie jakichś nowych topowych butów w Summer Update'cie za parę miesięcy i że te butki, które mam, no wystarczą mi jakoś na długi czas, tak przynajmniej, żeby z rok w nich pobiegać, wtedy to się opłaciło. Dużo osób mówiło, żebym sobie robił tiera na helmet, a nie na buty, ale no ja patrząc na to, że jak expię, to często właśnie zagapiam się na czat, nie piluję sobie tych cooldownów, bo one by redukowały na przykład cooldowny moich czarów, mógłbym częściej Exori Gran rzucać, no to po prostu patrzę sobie na czat i aż tak tego nie pilnuję, więc myślę, że nie oddałyby mi aż tak bardzo jak te buty. I na ten moment stopuję z tierami przez chwilę, bo no, kosztowało mi to sporo siana, trzeba trochę nazbierać teraz, odłożyć do banku i może gemy ulepszyć, bo mam też tutaj gemy, o, ten jest do ulepszenia, jeden gem, tutaj jest też ten drugi, więc no tym się zajmę, bo to mi da punkty do umiejętności, które wzmocnią moją postać na stałe, więc też będę chciał na to przypalić trochę kasy. Ale butki są, będziemy sprawdzać, ile awatarów będzie wchodzić na godzinę, będziemy liczyć. Jak byście wycenili te buty Soulwalkery? Soulwalkery są warte na przykład 200 baniek, tier trzeci, na markecie go nie ma i go nie było raczej, tier drugi Też nie i tier pierwszy nie. Patrząc na to, że same buty są 200 baniek warte, młotek T3 był na markecie, poszedł za 200 baniek tak samo, to już jest 400 baniek, no i konwergencja, która kosztuje 375, jakbym chciał przenieść w ten sposób, kosztowałaby mnie w sumie prawie 800 baniek, czyli 775 milionów. Nie wiem, ile mi do końca wyszło, bo ja to robiłem normalnie, standardowo kuźnią, ale wiele razy sfailowałem, tak bym je wycenił. Dajcie mi chwilkę, bo to za chwilę idziemy. Dobra, na dubla i tiery donate. Ile tam jest zer? Co jest? Łysy gość napisał na czacie. W sumie to mogę tu zobaczyć przez play okienko. <laughs> 160 baniek. Ostatnio na tierowaniu. <laughs> O kurwa. Widzowie, jestem bogaty! <laughs> O kurwa. Dziękuję bardzo, Łysy, za potężnego donejcika. 160 kk. Kurde. No dubelka się przyda, bo się wyjebałem dzisiaj, więc <laughs> będziemy skillować na pewno. Piąteczka, dziękuję bardzo. Zrobimy sobie koło umiejętności w takim razie. Dawaj konwergencję. Na co? Na razie jeszcze nie. No tierowanko będziemy zbierać, musimy miecze ulepszyć. 160 baniek. Boże, dziękuję bardzo. To co, przejebiemy to pieniążki oczywiście. Przejebiemy to i to tak konkretnie. Akurat zyskam sobie jeden dodatkowy kamień, patera. Pa, jak się przepierdziela pieniądze. 2 kk, 5 kk, 30 kk, pyk, full. Ale mamy jeden punkcik do koła. Dodamy, jest z powrotem Gift of Life, którego nie mam, bo dzisiaj go straciłem, jak padałem. Dziękuję, Łysu, jeszcze raz za potężnego dejcika.